Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o kosmetykach kolorowych, które zabieram ze sobą na wakacje. Wyjeżdżamy na 10 dni i po kolei Wam pokażę, co ze sobą zabieram na taki urlop. Jako pierwsza jest to podkład z firmy Bourjois i jest to Healthy Mix Serum. Ja mam skórę suchą i ten podkład został mi polecony i całkiem nieźle się sprawdza, muszę powiedzieć. Ten jest w kolorze light beige, co jest troszeczkę w tej chwili za ciemne dla mnie, ale myślę, że jak się opalę, będzie ok. Chciałam, szczerze mówiąc, kupić wanilę, ale oglądałam i ten, i ten i do koszyka włożyłam ten, ale myślę, że akurat jak się opalę, będzie super. Także dla dziewczyn z skórą suchą polecam. Do tego podkładu zabieram ze sobą dwa korektory. Jeden to jest również z Bourjois Healthy Mix. To już nie jest z tej wersji serum, ale z tej pierwszej, która wyszła. I ten jest właśnie w kolorze 52 Vanilla. Jest bardzo lekki. Krycie ma takie sobie, ale myślę, że na taki wyjazd będzie idealny, chociaż na ciężkie dni i czarne sińce pod oczami zabieram ze sobą również korektor z Collection 2000 i to jest ten Lasting Perfection, który jest bardziej gęsty i taki kryjący. W sumie to jest dosyć dobrze kryjący, bym powiedziała. I ten jest w kolorze Light numerek tu 2. <laughs> Jeżeli chodzi o oczy, makijaż oczu, zabieram ze sobą tylko jedną paletkę cieni. I jest to paletka, którą skomponowałam sama, jak byłam w Polsce na urlopie. Paletka pochodzi z firmy Inglot. Nie pamiętam kolorów tych cieni. Trzy są tutaj matowe, jeden jest perłowy. Tego tutaj używam do pod łukiem brwiowym. Jest bardzo fajnie się tam sprawdza. Jest taki jaśniutki. Ten jest bardziej taki... Ten w zasadzie można używać jako jeden cień na oku i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Się tak fajnie mieni. Jest tu jeszcze taki nie śliwka, taki, nie wiem, nie jest to brąz, nie jest to fiolet. Bardzo fajny odcień. I tutaj jest taki cieplutki brąz do kącików. Bardzo fajna ta paletka, jestem z niej bardzo zadowolona. Zresztą uwielbiam cienie z Inglota. Do kącików oczu i pod łuk brwiowy również zabieram ze sobą kredkę Highbrow z Benefita.
W takim kolorze, no taki leciutko różowy kolor. Bardzo ładna. Nie wiem, czy ona tu ma jakiś kolor. Chyba nie. Zabieram ze sobą również eyeliner. Jest to Rimmel. Nie jest on może super i pewnie go nawet nie użyję tam, ale wolę go ze sobą mieć. Jest dosyć intensywny kolor ma. Jest malutki, poręczny, także może się przyda. Zabieram również kredkę na linię wodną. Ta jest z Max Factor. Bardzo długo się trzyma i również, tak jak widać, ma może troszeczkę inny odcień od tej kredki. Jest taka bardziej nude. Bardzo fajna. Bardzo ładnie rozświetla oko i powiększa je. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, to jest to taka mała próbeczka, którą kiedyś dostałam w Bootsie za darmo z Clinique'a w kolorze na pewno 01 Black. Uwielbiam tusze z Clinique'a, są naprawdę świetne. Szczoteczka wygląda tak. Tusze z Clinique'a trzymają się naprawdę bardzo długo, nic się z nimi nie dzieje, nie osypują się. Trochę są ciężkie do pozbycia się później w demakijażu, ale wolę to i żeby mi się tusz nie kruszył i utrzymywał super w dzień niż na odwrót. Także biorę również rozświetlacz. Też jak najmniejszą ilość, ponieważ nie chcę zabierać tego nie wiadomo ile. Jest to moja resztówka High Beama z Benefita. Bardzo fajny, lekko różowy, ale również taki delikatny, naturalny na co dzień. Bardzo fajny, bardzo go lubię. Do brwi biorę jeszcze taki zestaw. Jest to zestaw z firmy Catrice. Jestem z niego bardzo zadowolona, ale ma jedną wadę. Bardzo tandetne opakowanie, co widać na załączonym obrazku. Po prostu wieczko chyba przy drugim użyciu odpadło. Ja używam tylko tego koloru. Ten okazjonalnie, ale głównie bazuję na tym. Bardzo fajny kolor, naturalny. Jestem zadowolona. Pod cienie zabiorę jeszcze bazę, bo tam gdzie jadę będzie naprawdę gorąco i podejrzewam, że gdybym tej bazy nie wzięła, to cienie by spłynęły mi po 5 minutach. Jest to baza z Urban Decay. Nie używam jej często, ale no myślę, że jest ok.
Zabieram ze sobą również róż w kolorze Peach Melba z firmy Natural Collection. Bardzo tani róż i bardzo ładny, również naturalny. Także super. No i zastanawiam się jeszcze nad zabraniem również z Natural Collection pudru sypkiego, bo tak myślę, że jak tam będzie gorąco, to będę się świeciła okropnie. Także być może wezmę też ten puder. Jeżeli chodzi o usta, zabieram ze sobą dwie pomadki likiery Apocalypse Rimmela. Jedna jest w kolorze 101 Celestial, a druga jest w kolorze 500 Luna. Nie zwracajcie uwagi na te tutaj, to nie są zabrudzenia, to jest po prostu resztki taśmy, którą była obklejona ta pomadko błyszczyk w sumie. Jeżeli wiecie, jak pozbyć się czegoś takiego, dajcie mi znak, bo coraz częściej spotykam się z tym, że właśnie kosmetyki są poobklejane, żeby oczywiście ludzie nie otwierali każdego opakowania w sklepie. Ale jest to bardzo denerwujące i wygląda bardzo nieestetycznie. Więc tak, ten kolorek 101 Celestial wygląda mniej więcej tak. Jest taki dosyć ciemny, wpadający w róż. A ten jest bardziej taki nudziak, chociaż dosyć widoczny na ustach. Wygląda tak. Jeszcze nie wiem, czy jestem z nich zadowolona, bo użyłam ich dopiero parę razy. I zabieram jedną pomadkę z Maka. To jest pomadka w kolorze Hue. Uwielbiam tą pomadkę. Nawilża moje usta. Nie daje może jakiegoś znaczącego koloru, co dla mnie jest... Ja lubię właśnie takie nude pomadki. Nie wiem, czy nawet ją zobaczycie. Jest bardzo fajna. Bardzo przyjemnie się ją nosi. I na tą pomadkę lubię nakładać ten błyszczyk z Chanel, który ma bardzo do niej podobny kolor. Właściwie go nie widać. Nadaje ustom tylko takiego fajnego blasku. Jest dosyć gęsty i troszeczkę lepki, ale mi to jakoś tam szczególnie nie przeszkadza. Do makijażu ograniczam się do 5 pędzelków. 3 są z EcoTools, jeden jest z Maka do rozcierania 217, a jeden jest Urban Decay, który był dołączony do paletki. Także do nakładania różu, do rozcierania cieni MAC 217, EcoTools do nakładania, do robienia brwi. Ten podejrzewam, że użyję go przy cieniach.
No i taki do nakładania cieni. Oprócz tego zabieram jeszcze dwa lakiery do paznokci. Są to lakiery z firmy OPI. Ten różowy mam właśnie teraz na paznokciach. Bardzo ładny. Uważam, że na lato, na te miesiące super. Jest to tylko taka mała próbeczka, więc nie zabierze dużo miejsca. I również ten czerwony. Uwielbiam kolor czerwony na stopach, szczególnie w okresie wakacyjnym, także ten na pewno jedzie ze mną. I to na tyle, dziewczyny. Powiedzcie, co sądzicie o mojej kolekcji. Może o czymś zapomniałam, może powinnam jeszcze coś zabrać, może czegoś nie powinnam wziąć. Aha, i jeszcze konturówka do ust, propos zapomnienia. Jest to konturówka z firmy L'Oreal, Always Toasted. Ja ją również używam jako samej pomadki i nakładam na nią ten błyszczyk. Bardzo ładnie wygląda, również taki nudziekowy efekt. Bardzo fajna, fajnie również wygląda. No i oczywiście też jest obklejona tą taśmą. Także jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie znać. Jeżeli chcecie, żebym nagrała Wam, co zabieram ze sobą, jeżeli chodzi o pielęgnację, no to napiszcie mi w komentarzach na dole. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Pa!